Siemano, witam na kanale Grill trzysta sześćdziesiąt. Dzisiaj przychodzę do Was z królewsko-jakościowym grillem oraz królewsko-funkcjonalnym Baron pięćset dziewięćdziesiąt. Zapraszam do prezentacji tego potwora. Moim zdaniem jest to jeden z najbardziej funkcjonalnych grilli, jakie możemy sobie kupić gdzieś w budżecie w okolicach dziesięć tysięcy złotych, yy, przy okazji naprawdę wysokiej jakości. Dlaczego? No pokażę Wam w tym materiale, bo to jest ta prezentacja, prawda? Dobra, zbliżmy się do tego sprzętu. Zobaczcie, na pokrywie piękna, błyszcząca emalia porcelanowa. Będzie chroniła naszą pokrywę przed zarysowaniami, więc petarda. Poniżej mamy srebrny, piękny panel oraz dwie półeczki. Obydwie półki są składane, więc możemy śmiało zmniejszyć naszego grilla, jeżeli podczas przerwy w grillowaniu będzie nam przeszkadzał, możemy gdzieś go schować, odsunąć. Sko- składa się te półki bardzo prosto. Unosimy do góry i składamy. W drugiej półce znajduje się kuchenka boczna. Zobaczcie, jest to klasyczny palnik, także możemy tu przygotować sosy, marynaty, zupy, podgotować sobie jakieś ziemniaki, zanim wrzucimy na ruszt, żeby się szybciej trochę ugrillowały. Na półce po boku mamy haczyki z jednej i z drugiej strony. Na takich haczykach właśnie wisi nam uchwyt. Jest to uchwyt do rusztu po to, żebyśmy mogli ten ruszt łatwo wyciągnąć z grilla i się przy okazji nie poparzyć. Ta półka jest również składana. Składamy ją w ten sam sposób jak tamtą. Także mimo tego, że mamy tu palnik, jesteśmy w stanie tą półkę złożyć i pomniejszyć rozmiar naszego grilla. Panel frontowy naprawdę potężny. Zobaczcie, mamy tutaj pięć głównych palników. Te duże pokrętła. Dodatkowo mamy podświetlenie, mamy pokrętła do palników bocznych oraz do palnika do rożna, a pod spodem znajdziemy szafkę. Szafka naprawdę dużych rozmiarów. E, spójrzcie, poza butlą jedenastokilogramową zmieści się też organizer Broil Kinga, gdzie będziemy mogli sobie poukładać różne akcesoria. I dodatkowo jeszcze w szafce mamy tacę ociekową. Wyciągamy to w bardzo prosty sposób. A na samym dole cztery skrętne kółka blokowane. Także jeżeli chcemy, żeby ten grill stabilnie stał, zablokujemy kółka i on będzie stabilnie stał. Jak już wiemy, co grill sobą prezentuje z zewnątrz, chciałbym zaprosić Was do środka tego grilla, żeby zobaczyć, jak wygląda kocioł. A w środku grilla na pierwszy rzut oka rzucają nam się te widły. Jest to rożen, rożen obrotowy, który jest automatyczny. Wystarczy, że podepniemy go do prądu i on będzie się samoistnie kręcił. Możemy tu nadziać kurczaka, zrobić kebaba, ale mamy też masę akcesorii, które możemy wykorzystać na tym rożnie, na przykład szpadki do szaszłyków albo e, kosz na warzywa. Na samej górze mamy e, półkę do podgrzewania. Tak naprawdę potrawy, które przyrządzimy, wrzucamy sobie na górny róż, żeby one sobie tam poczekały na swoją kolej podania. Jak sobie to zdemontujemy, to naszym oczom ukazuje się palnik do rożna. E, możemy go też wykorzystać nie tylko do samego rożna, ale również do spiekania pizzy czy jakichś potraw po prostu z góry, jeżeli potrzebujemy mocniejsze uderzenie ciepła, lub możemy też podgrzać potrawy na naszej półce e, górnej. Zobaczcie, ruszt.
O, wyciągnęliśmy ciężki, gruby, żeliwny, dwustronny oraz emaliowany. Z tej strony mamy stronę rynienkową, więc potrawy wyjdą nam tu bardziej soczyste, tłuszcze i marynata będzie się odkładać w tych rowkach. A z tej strony mocniej możemy wypiec. Będzie mocniejsze uderzenie ciepłem, więc się zrobi fajna krata i mocniejsze spieczenie na, na naszym mięsie. E, zobaczcie, poza tym, że ruszt jest zrobiony z grubej ilości żeliwa oraz e, jest naprawdę majestatyczny, jeżeli chodzi o wielkość, jest również podzielony na pięć segmentów. Czyli daje nam to bardzo dużą możliwość do zastosowania słynnego systemu Broil Kinga Do More. Możemy wstawić tutaj woka, tu możemy wstawić płytę, dwa przęsła zostaną normalne. Możemy wstawić piec do pizzy, możemy wstawić woka, możemy wstawić kociołek. Jest naprawdę bardzo dużo możliwości modyfikacji tego rusztu i dzięki temu, że on jest tak duży, tego miejsca nigdy nam nie zabraknie. I zobaczcie, mamy zamontowaną płytę, gdzie możemy zrobić smash burgery, mamy zamontowanego woka, gdzie możemy przydusić e, warzywa albo zrobić jakiś fajny gulasz. E, I tutaj mamy klasyczny ruszt, gdzie przysmażymy jakieś kiełbaski, karkówki, zrobimy steka. A pod rusztem prawdziwą symfonię smaku grają aromatyzery. Zobaczcie, jak jest ich tutaj bardzo dużo. E, w zasadzie jest ich pięć, prawda? Ale zajmują bardzo dużą powierzchnię. E, dzięki temu wyłapią masę tłuszczy i rozłożą równomiernie temperaturę na nasz ruszt. Pod tymi aromatyzerami, jeszcze oczywiście są zrobione ze stali nierdzewnej, to jest ważna informacja, ponieważ ich żywotność będzie bardzo długa. Pod aromatyzerami znajdziecie pięć palników głównych, są to palniki Dual Tube, e, czyli technologia Broil Kinga, która zapobiega gaśnięciu palników oraz daje maksymalną wydajność. Pod palnikami znajdują się jeszcze takie oto ociekacze. One odbijają nam temperaturę też do góry, prawda? Ale też odprowadzają tłuszcze do tych dziurek, żeby po prostu wpadło to do naszej tacy ociekowej. Zobaczcie, kocioł sam w sobie jest ultra zabudowany. Tutaj nie ma żadnych przerw, jest dosłownie kilka dziurek, wylewki na tłuszcz, a tak to mamy to całkowicie zamknięte i zaizolowane, dlatego uważam, że Barony mają najlepszą izolację, jeżeli chodzi o grille gazowe. I bardzo polecam ten sprzęt. Dobra, wkładamy wszystko do środka i wracamy na główny plan. Tak jak widzieliście w tej prezentacji, Baron pięćset dziewięćdziesiąt daje naprawdę bardzo dużo możliwości. Myślę, że sprosta oczekiwaniom niejednego grillmastera. Możemy zrobić klasyczne grillowanie, możemy zrobić jakiś kociołek, możemy zrobić smash burgery, możemy zrobić warzywa, kuraka, kebaba, naprawdę masę możliwości. A przy czym nawet możemy duży mostek wołowy wrzucić i coś uwędzić, ponieważ pięć palników daje ogromną kontrolę nad temperaturą. Dajcie znać, co myślicie o tym sprzęcie. Moim zdaniem czapki z głów dla Broil Kinga. I widzimy się w następnym materiale. Cześć!